W Trzebińskim Dworku Zieleniewskich spotkali się studenci Chrzanowskiego Małopolskiego Uniwersytetu dla Dzieci. 7 młodych badaczy przedstawiło efekty dociekań naukowych. Organizatorem spotkania była Fundacja Małopolski Uniwersytet dla Dzieci.
Dzisiaj spotykamy się na czwartych odczytach młodych naukowców, studentów Małopolskiego Uniwersytetu dla Dzieci, którzy przygotowali swoje prace licencjackie. W tym roku mieliśmy rekordową ilość prac, bo aż 16, natomiast spośród wszystkich wyróżniające się prace dostały propozycje, autorzy ich dostali propozycję wygłoszenia tego publicznie.
Podstawą działania uniwersytetów dziecięcych jest dobrowolność uczestnictwa i przekonanie, że wykształcenie to najważniejsze narzędzie, w jakie można wyposażyć dzieci. Nie chodzi o naukę konkretnego przedmiotu, chodzi o zadawanie pytań i zdobywanie na nie odpowiedzi od autorytetów z danej dziedziny. Uniwersytet Dziecięcy poszerza zainteresowania dzieci, wzbudza fascynację światem i badaniami.
Będę mówił dzisiaj o świnkach morskich, jako że jestem zafascynowany nimi. No i pisałem rok temu na uniwersytecie wypracowanie na ich temat, dzisiaj będę je przedstawiał. No są takie małe, fajne, takie słodkie, mają oczka, tak fajnie się bawią, tak potrafią się wytresować, przychodzić na zawołanie. Że świnka morska już była hodowana 3000 lat przed naszą erą. Na przykład Indianie hodowali ją dla celów pożywieniowych, a Inkowie w celach religijnych.
Przypływa. Nazwa wzięła się od tego, że są idealnie czarne, pochłaniają całe światło, więc ich kolor jest idealną czernią. Promieniowanie Hawkinga. Teoria promieniowania Hawkinga została wymyślona przez brytyjskiego fizyka Stephena Hawkinga w 1994 roku.
Super są biegi terenowe, obozy, którym sam mnie zachęcił i opowieści taty. Super są zbiórki, ogniska, w ogóle wszystko.
Czym jest harcerstwo? Służba Bogu i ojczyźnie, niesienie pomocy bliźnim i w końcu wierność zasadom wyznaczanym przez prawo harcerskie.
Powiem o pszczołach miodnych, bo uważam ten gatunek za bardzo interesujący, ciekawi mnie to, a oprócz literatury, książek, informacji z książek i internetu, mój dziadek jest pszczelarzem i mogłem się też wiele od niego dowiedzieć. Na przykład mamy u nas ule, no to mogłem zobaczyć wiele rzeczy w naszych uli, zrobić fotografię i życie pszczół poznać.
Fundacja Małopolski Uniwersytet dla Dzieci chce tworzyć i wyrównywać szanse edukacyjne oraz możliwości rozwoju dzieci, rozbudzić zainteresowanie nauką jako obszaru atrakcyjnych poszukiwań i przeżyć, ukazywać i promować korzyści płynące z wiedzy, a także popularyzować ideę kształcenia przez całe życie. Uniwersytet Dziecięcy nie jest dla dorosłych. Nie mówi się tam o tym, czego dorośli chcą nauczyć dzieci. Wykłady są o tym, czego dzieci chcą się same dowiedzieć, odkrywając przy tym nowe perspektywy i mnóstwo nowych problemów.